Komes Porter czy Porter Warmiński? Który lepszy? Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj prawdziwe starcie gigantów.
Tytanów, potężnych porterów. Za każdym razem, kiedy ktoś pyta mnie czy nas, jakie są najlepsze portery bałtyckie z takich dostępnych? No oczywiście, można powiedzieć, że najlepszy porter bałtycki to jest jakiś leżakowany, superimperialny, którego wyszło kilkaset butelek, które są bardzo drogie, niedostępne, jedna warka, nie ma. Ale jeżeli ktoś chce porter, który praktycznie może za każdym zawsze pójść do sklepu, czy to sieciowego, czy specjalistycznego i jest bardzo duża szansa, że któryś z tych porterów, albo nawet oba, będą na półce. No, w wielu sklepach jedno i drugi stoi sobie po prostu na półce, wchodzicie, bierzecie i one są zawsze dostępne i naszym zdaniem zawsze mają bardzo wysoki poziom i są te dwa portery, które za każdym razem polecamy, ale gdybyśmy mieli wybrać, który, gdybyśmy mieli wybrać jeden z nich, to tak ciężko.
No bo to zależy.
Znaczy okej, ty wybierzesz Kormorana, bo Kormoran jest z Olsztyna, ty jesteś z Olsztyna, więc patriotyzm lokalny.
Więc ty wybierzesz Fortunę, bo jesteś z Kędzierzyna Koźla, to nie ma sensu.
I ja wybiorę Fortunę, bo mój ziomek ze studiów Marcin Ostajewski jest głównym piwowarem w Fortunie, ale Olsztyn też jest fajny, <laughs> więc nie jesteśmy uprzedzeni. Zresztą nie możemy być. Jedno i drugie piwo za każdym razem polecamy. No i naszym zdaniem to są takie, no można powiedzieć, że ikony stylu. Więc tyle razy o tym mówiliśmy, tyle razy je zestawialiśmy razem. Czas po prostu sprawdzić pojedynek 1 na 1 na gołe pięści. Który lepszy. I oba te piwa po prostu zostały kupione. To normalnie z półki, natomiast Komes był tym komesem, który był dostępny w zestawie z Amburaną. Ale oba są normalnie dostępne, normalnie stały sobie na półeczce. Żadnych cudów, żadnych rezerwacji. Wchodzicie, kupujecie takie piwo. Co od razu nalejemy oba, żeby móc sobie je porównywać. Oto Komes. I nawet parametry mają takie same. 21 plato, 9% alkoholu. A, pewnie daty na butelkach. Komes 8 sierpnia 2026. Warmiński 11 grudnia 2026 chyba. To takie dziwne 5, 6.
Ciężko powiedzieć, ale chyba 6.
Raczej 6. Warmiński, Komes.
No, wizualnie,
Są bardzo zbliżone, ale warmiński jest chyba troszeczkę jaśniejszy.
<laughs> no, ale tak odrobinkę, tak naprawdę
Odrobinkę. Więcej światła się po prostu przedostaje przez niego.
tak, ale to widać tylko tak na końcu szkła, tutaj na obrzeżach.
Mhm.
Tak, albo jest odrobinkę klarowniejszy.
Albo tak.
Ale oczywiście jedno i drugie jest jak najbardziej w stylu. Piana w obu jest tak samo niewielka.
Mhm.
Barwa piany?
Też zbliżona w obu.
Moim zdaniem no, Komes jest troszeczkę ciemniejszy.
Odrobinkę.
Odrobinkę ciemniejszy.
Mhm.
Czyli no, nie jest to, kto ma lepszą barwę, bo pomieszajmy trochę, żeby uwolnić aromaty. No i...
<laughs> To będzie trudny wybór.
One są tak podobne do siebie, ale no, nie może być inaczej. Stawiamy je jako ikony stylu, stawiamy jako piwa wzorcowe, więc nic dziwnego, że oba pachną dokładnie tak, jak powinien porter bałtycki.
No właśnie, no to są bardzo stylowe piwa.
No tak, no. Czyli mamy tak, mamy ciemne owoce, mamy skórkę chleba.
Mhm.
Nie ma tutaj nut takich wyraźnie palonych, ale trochę czekolady jest. Czyli no stylowo.
Wydaje mi się, że w Komesie jest minimalnie więcej czegoś w rodzaju kawy zbożowej.
Mhm.
No ale to jest naprawdę tak mikroskopijna różnica.
Ja bym powiedział, że warmiński ma delikatnie więcej owoców. Czyli taki wiśniowo-śliwkowy, rodzynkowe, te nuty suszonych, ciemnych owoców. Delikatnie więcej jest w warmińskim.
Tak, ale te różnice są naprawdę minimalne. To jest takie doszukiwanie się już na siłę troszeczkę.
No, o to chodzi w tej degustacji, prawda? Tak, i bym powiedział, że warmiński troszeczkę bardziej owocowy, Komes, to kawa zbożowa, myślę, że to jest dobrym deskryptorem, bo to nie jest taka czekolada, ale taka bardziej właśnie delikatnie palona zbożowość. Coś w tym kierunku.
Taki mocno przypieczony chleb.
Mhm. Przyznajemy się do czegoś, że piwa były troszeczkę za zimne, bo stały na balkonie, a jest końcówka kwietnia i wiadomo, że jest zimno. Czy nie wiadomo? No, jest to dziwne wydarzenie, ale okej. Więc odrobinkę je zamieszamy, odrobinę je ogrzejemy i zobaczymy, czy coś nowego nam pokażą. Tutaj mi zaczyna Wychodzić nuta takiej czekolady deserowej, takiej koło 40-50% kakao, czyli taka trochę słodka, ale nie mleczna. Natomiast tutaj zaczynam się doszukiwać nuty takiej bardziej kawowej, kawa robusta.
Tak, ja czuję coraz więcej owoców.
Okej, no, oboje możemy czuć coś innego.
Możemy.
Na tym polega cała zabawa.
Ej! Ej!
To nie było zabawne, kotki, nie róbcie tak.
Starcie tytanów w końcu.
Tak.
Naszych dwóch.
Meskalu, ty jesteś za warmińskim czy za Komesem?
<laughs> Jak widać za Komesem.
Tak.
Dylan zawsze jest za Warmińskim. Tak, w Olsztynie byłeś, podobało ci się.
Meskal też był w Olsztynie. Też chyba nie narzekał. No ale tak. Ogrzewamy, mieszamy i wciąż warmiński jest bardziej owocowy. Komes bardziej kawa zbożowa, czekolada. I ta różnica jest coraz większa teraz, mam wrażenie. No ale też wąchujemy się i przyzwyczajamy do tych. Powiem, że tutaj jest taki poziom paloności wyżej. Tutaj jest ta skórka takiego fajnego chleba, ale ona troszeczkę mi się kojarzy z doppelbockami, czyli taka melonoidowa w warmińskim. W Komesie ta paloność jest troszeczkę wyższa, ale tak naprawdę niewiele. No to czas spróbować, jak to smakuje. A ja zacznę od warmińskiego.
Szalony.
No.
Dobrze, to ja też.
I jakie różnice?
Mam wrażenie, że Komes jest troszeczkę bardziej jakby karmelowy, coś takiego jest bardziej śmietankowego. Nie <laughs> wiem, jak to inaczej określić.
Mhm.
Kormoran jest troszeczkę bardziej kawowy.
Okej. Ja mam wrażenie, że tak, Kormoran, ta paloność w smaku jest trochę wyższa i bardziej, może nie ma takiej mniejsza kontra słodyczy jakby. Czyli on jest taki, ta paloność jest tutaj wyraźniejsza w smaku. W aromacie, w Komesie. W smaku mam wrażenie, że warmiński przez to, że ma mniejszą kontrę słodową, mniejszą słodycz, która by kontrowała tą paloność i ją trochę jakby trzymała w ryzach. Warmiński jest bardzo gładki, jest taki super ułożony. Też na to wpływa to, że mocno mieszaliśmy i odgazowaliśmy je. Ale na gazowanie tutaj nie ma co porównywać, to nie jest coś, na czym warto się skupiać. Mam wrażenie, że jest pewna różnica w fakturze, że warmiński jest taki nieco bardziej oleisty.
A Komes sprawia wrażenie troszeczkę bardziej wodnistego. Tylko nie można powiedzieć, że to jest oleiste, to jest wodniste. Mówimy tutaj tylko o niewielkich różnicach między tymi dwoma piwami. One oba są pełne, oba są bardzo gładkie, ale staramy się wychwycić wszystkie różnice między tymi dwoma piwami. Czyli to, że to jest bardziej wodniste, nie znaczy, że jest wodniste, tylko odrobinkę w porównaniu z tym. Więc żeby nie było, że mówimy, że Komes wodnisty. Znaczy, ja zawsze kojarzyłem, że Kormoran jest piwem takim nieco bardziej agresywnym. Nie tak agresywnym jak Żywiec Porter,
Ale z pazurem lekkim.
z pazurem. Natomiast Komes jest taki grzeczniejszy, to tak... No nie wiem, czy można powiedzieć, że grzeczniejszy. Taki też nie, że bardziej ułożony, ale ma trochę bardziej balans w kierunku słodowym. I cały czas tak postrzegałem te piwa ale to się tutaj potwierdza. No i oba są znakomite, oba mają wszystko to, co porter bałtycki powinien mieć. No dla mnie to są piwa naprawdę wzorcowe. I naszego zdania chyba nie będziemy zmieniać, że jeżeli chcecie dobre, klasyczne portery bałtyckie, które są dostępne praktycznie w każdym sklepie i kosztują stosunkowo nieduże pieniądze, to proszę bardzo. Oczywiście jest wiele innych porterów bałtyckich, które są dobre lub bardzo dobre, no ale szczerze mówimy, że te dwa to są takie wzorce. Do nich można porównywać inne portery bałtyckie, sprawdzać właśnie jak inne rzeczy wpływają, inne receptury, inne parametry itp. itd. No ale to są wzorce metra. Zgadzasz się z moim zdaniem? A może masz swojego faworyta wyraźnego z tych dwóch?
Zgadzam się z Tobą, aczkolwiek moim faworytem zawsze będzie Kormoran, gdyż moje serce jest na Warmii.
No z tych dwóch, jeżeli musiałbym wybrać jedno, to chyba najlepiej byłoby je zmieszać. No ciężko byłoby mi wybrać. Natomiast, ponieważ jest jeden drobny niuans, który powoduje, że jedno z nich staje się trochę moim faworytem.
Okej, zgaduję.
No.
Mogę zgadnąć, znając Ciebie.
No. No.
Jejku, teraz się okaże, że Cię nie znam.
No.
Twoim faworytem jest Komes, gdyż Porter Bałtycki powinien być pijalny, a Komes jest Twoim zdaniem bardziej wodnisty, a z kolei Kormoran jest zbyt kawowy.
Proszę Państwa, jesteście świadkami. Zapraszam na rozprawę rozwodową.
Ej, ale jeszcze możemy się poznać. <laughs>
Nie wiem, czy po tylu latach jest to możliwe.
Okej, czyli?
Ponieważ lubię agresywną paloność i wyrazistą goryczkę w ciemnych piwach, to delikatną przewagę będzie miał Porter Warmiński.
Czyli wybraliśmy to samo, więc jesteśmy bardzo zgodni.
Aha, tak się teraz tłumacz. Ale Komes naprawdę jest też znakomitym porterem, więc nie zmieniam swojego zdania. Jeżeli ktoś zapyta, jakie portery bałtyckie są z dostępnych, ogólnie szeroko, przystępnych dosyć cenowo, najlepsze, te dwa. Natomiast jeżeli ktoś by zapytał z takich porterów absolutnie top of the top, to tutaj już byłby duży problem, bo tych porterów no wypiłem niemało i wiele z nich było naprawdę znakomitych, ale ciężko nawet powiedzieć, czy browar by utrzymał jakość, bo to były jednorazowe warki, albo jakieś leżakowane, albo jakieś super imperialne. Chociaż nie, moim zdaniem super imperialne portery bałtyckie tracą sens. Powyżej 25 plato bardzo ciężko jest zachować profil porteru bałtyckiego, tak żeby on smakował jak porter bałtycki. Wszystko, co powyżej 25 plato piłem, mogły to być naprawdę smaczne piwa, ale nie było charakteru porteru bałtyckiego. Moim zdaniem te 25 to jest już taki limit i nie piłem nic powyżej tego, co by smakowało dokładnie jak porter bałtycki. Rockmill z jednym imperialnym porterem był bardzo blisko, bardzo, bardzo blisko. To było chyba 30 plato i aż było zaskakująco pijalne. To pamiętam Fort Anniversary, faktycznie tam to jakoś się udało. Ale w większości jednak idzie za bardzo w paloność, za bardzo w słodycz. No tutaj te 21 plato to jest tak akurat. Chciałem jednak powiedzieć, że nie rozwodzimy się. Nie piszcie do mnie liścików miłosnych.
<laughs> Myślisz, żebyś dostał?
Myślę, że bym mógł dostać. I też jedna rzecz tutaj się nam narzuca. Bo cały czas powiedzieliśmy właśnie, że Komes jest taki fajny, bardzo ułożony, trochę grzeczniejszy. Warmiński jest bardziej palony, taki nieco bardziej zadziorny, bardziej goryczkowy.
Piliśmy niejedną warkę jednego i drugiego i to, że ten profil się utrzymuje, znaczy, że browary trzymają poziom, trzymają się tego, co było. Więc można założyć, że za każdym razem, jak kupicie te piwa, to one taki profil będą miały. I to też jest bardzo ważne, stałość. Że piwa, które są cały czas na rynku, że mają stałą jakość, kupujecie piwo X, kupujecie piwo Y i wiecie, czego się po nim spodziewać i ono was nie zawodzi. To jest bardzo ważne. No i browary, które potrafią trzymać jakość, są bardzo dobrymi browarami.
Te piwa pewnie są Wam doskonale znane. W związku z tym piszcie w komentarzach, które jest Waszym faworytem.
I dlaczego? A my widzimy się
Za czas jakiś.